W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi do nas. Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: dziecko, idź dzisiaj i pracuj w winnicy. Ten odpowiedział: idę, panie. Lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Powiem szczerze, że odnajduję się i w jednym synu, i w drugim. Przypomina mi się ten czas, kiedy pierwszy raz przyszła mi ta myśl o kapłaństwie, o życiu zakonnym i od razu powiedziałem Panu Bogu: tylko nie ja, nie, no way. Byłem wtedy jak ten jeden z tych synów, którzy, który nie chciał, a ostatecznie, jak widzicie, poszedłem no, tą drogą. I kiedy już się zdecydowałem w taki sposób oddać moje życie Jezusowi, On mnie napełnił taką radością, taką wolnością i takim pokojem, że miałem takie uczucie, jakbym normalnie fruwał nad ziemią. I wtedy mówiłem: no Panie Jezu, dla Ciebie zrobię wszystko. Będę się teraz więcej modlił, będę kochał wszystkich ludzi. Nie będę narzekał, nie będę obgadywał, będę się uczył regularnie. Doszedłem znowu do wniosku, kiedy już przyszedł ten czas, że jednak nie jest to wszystko tak, jak sobie, jak sobie obiecałem, jak obiecałem to Panu Bogu, że nadal wiele rzeczy się nie zmieniło. I tak często przychodzę do, do Jezusa na modlitwę i mówię: no dlaczego? Dlaczego mi się tyle rzeczy nie udaje, chociaż mam takie wielkie pragnienia? A Jezus w dzisiejszym słowie, na przykład w Psalmie trzydziestym czwartym, mówi do nas: spójrzcie na Niego, czyli na Boga, a rozpromienicie się radością. Oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Czyli jakby chciał Pan Jezus powiedzieć, nie patrz cały czas tylko na siebie, na swoje słabości. Bardziej skup się na mnie. Skup się na tym, że Cię kocham, że ja Cię powołałem, że ja jestem z Tobą i daj się porwać tej mojej miłości. I znowu będziesz miał em, siłę do tego, aby powstać. Bo dalsza część tego psalmu e, mówi: oto zawołał biedak i Pan go usłyszał i uwolnił od wszelkiego ucisku. Dlatego teraz w tym cyklu takim e, adwentowym mówimy o tej przebudzalni, czyli mamy powstać, przebudzić się i nie bądź taki zamulony, tylko właśnie przebudź się, popatrz na Jezusa i daj się porwać Jego miłości.